Cześć, nazywam się Nicoletta Wysocka i reprezentuję katowicki zespół zajmujący się rekrutacją IT. Dzisiaj opowiem o tym, dlaczego warto współpracować z agencją podczas rekrutacji pracowników właśnie z tej branży. Agencje konsultingowe specjalizujące się w tematach technologicznych mają głęboką wiedzę o trendach technologicznych, o rynku pracy, również o specyfice stanowisk. Dodatkowo mają dostęp do wysoko wykwalifikowanych specjalistów, którzy rozumieją potrzeby i wyzwania tego dynamicznego sektora. Oczywistym jest, że stanowiska juniorskie oraz te, które posiadają bardziej popularne technologie, będą łatwiejsze do zrealizowania samodzielnie. Natomiast w przypadku skomplikowanych procesów agencja może okazać się najlepszym wsparciem. Pomożemy zaoszczędzić Twój czas oraz zasoby Twojej firmy. Agencje konsultingowe są przystosowane do szybkiego tempa pracy oraz realizacji kilkunastu projektów jednocześnie, dzięki czemu jeśli mierzysz się z wyzwaniem stworzenia licznego zespołu w krótkim czasie, agencja będzie dla Ciebie najlepszym wsparciem. W Arche posiadamy dwa zespoły dedykowane rekrutacji IT, które specjalizują się głównie w stanowiskach technologicznych, dzięki czemu masz pewność, że nasi rekruterzy znają się na rzeczy. Nasi konsultanci stale pogłębiają swoją wiedzę technologiczną oraz sourcingową poprzez liczne szkolenia wewnętrzne, jak i zewnętrzne. Dzięki temu nasza baza liczy już około 12 tysięcy kandydatów tylko z branży IT. Są to kandydaci zarówno z Polski, jak i innych krajów europejskich, takich jak Węgry, Czechy, Bułgaria, również kraje dachu. Dotychczas prowadziliśmy już masowe rekrutacje podczas tworzenia nowych struktur dla naszych klientów i takie projekty obejmowały nawet do 200 stanowisk. Mam nadzieję, że przybliżyłam Wam korzyści płynące ze współpracy z agencją podczas rekrutacji pracowników w branży IT. Jeżeli masz dodatkowe pytania na temat tego, jak działamy oraz co możemy dla Ciebie zrobić, to koniecznie skontaktuj się z nami. Więcej w opisie. Do zobaczenia.